Cześć, tu Natalia, a przed Wami kolejny odcinek podcastu dziewiarskiego Motki z szafy. Przypominam, że w Instagramie i na Ravelry znajdziecie mnie pod nazwą nbielinka. Tam też pokazuję swoje bieżące projekty. Jest masa fajnych zdjęć, jest skarpetopedia z mnóstwem informacji o dzierganiu skarpet. I generalnie trochę mojego codziennego życia. Dzisiaj mam na sobie sweter Niko z projektu Karoliny Adamczyk. Wykonałam go z włóczki Merino DK od Woolali. Super sweterek, jest z nim naprawdę, naprawdę bardzo ciepło. Mega fajny projekt. Polecam bardzo wszystkie projekty Karoliny. Ja nie mogę po prostu przestać się głaskać, bo ta włóczka jest tak fajna w dotyku, taka sprężysta, taka mięsista. Kot mi gryzie statyw. Kocie, uspokój się. Kocie, nie przeszkadzaj. Bimber. Chodź, kici, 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 kici. Dzisiaj będzie mocno koci podcast. Co dzisiaj? Dzisiaj nie pokażę Wam nic skończonego, poza tym, że udziergałam jedną skarpetkę Sunday ze wzoru Petit Knit. Proszę bardzo. Robię ją z włóczki Novita Seven Brothers. To jest ten rodzaj kura z błyszczącą nitką. Zrobiłam je w sumie na swój rozmiar, ale w międzyczasie przymierzyłam je mężowi, żeby sprawdzić, czy też będą pasować. W sensie na szerokość wiadomo, bo stopa będzie dłuższa, ale są naprawdę takie fajne do wieczornych filmów, seriali, czy też leniwego poranka w łóżku. Dużo mam na drutach i o tym będzie przede wszystkim. Swetry. Poszłam bardzo w swetry, nie mogę się wyrwać ze swetrowych łap.
Skończyłam górę. Tutaj będzie przód. To jest testowy sweterek z wzoru Gosi Firkowskiej. Znajdziecie ją jako Dreaming Yarn na Instagramie. To będzie Dream Sweater. Swoją wersję zrobiłam w paski z włóczki od Hobbii. To jest Evergreen. Postanowiłam, że połączę dwie nitki. I co mogę tu powiedzieć? Moja wersja jest z golfem, takim niskim, ale na mnie wygląda ok, jak taki zwykły golf wysoki po prostu. Stwierdziłam, że paski będą miały po około 10 cm szerokości. Co jeszcze? No czas na rękawki, bo ja najczęściej robię rękawy, zanim wykonam korpus, ze względu na to, że mogę właściwie wykorzystać do końca włóczkę, która mi zostanie. Ja mam taką nietypową budowę ciała, bo ten korpus zawsze mam w swetrach taki dosyć długi. Takie standardowe koszulki z sieciówek są na mnie najczęściej zbyt krótkie. Nie wiem, czy to taka moda po prostu, czy ja jestem za długa, no bo na szerokość jednak za dużo się ta długość nie rozkłada. I zawsze staram się wykorzystać włóczkę, którą przeznaczam na korpus do końca, do tego stopnia, że jeden ze swetrów No Frills zrobiłam troszeczkę zbyt długi, ale to nic. Jest ok, nerki są zakryte, wszystko jest zakryte, nie będzie żadnego zapalenia nerek, czy jajników, czy cokolwiek innego jak pęcherz. Dobra, <laughs> starczy, starczy anatomii. Ten sweterek powstanie, myślę, dość szybko, bo dziergam go właśnie, mówiłam, z dwóch nitek. Na drutach nie moich totalnie, bo osoby, które mnie znają, wiedzą, że moim ulubionym rozmiarem drutów jest rozmiar 2,25, <laughs> czyli skarpetkowy. Ale może się to zmieni, bo ten sweterek dziergam chyba na piątkach albo nawet i szóstkach. Moment. 5,5. Tak, 5,5, bo nie miałam ich w zestawie z ChiaoGoo.
No. Fajnie, podoba mi się. Podoba mi się, nie mogę się doczekać, aż go skończę. Dziergam na zmianę z innymi rzeczami, bo mam jeszcze przecież testowe żakardowe skarpetki od Kropy. I jeszcze jeden test skarpetkowy. I coś jeszcze mam. Tak, pewnie, oczywiście, tak. Zaraz Wam będę opowiadać. Mam jeszcze sweterek z darmowego wzoru od Filcolany, Filcolany. No, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Zatrzymamy się przy Filcolanie, ok? Niech będzie Filcolana, bo tak mi jest po prostu, przyzwyczaiłam się. To jest sweterek Petra. Wzór jest darmowy, zalinkuję go w opisie. I od kiedy zobaczyłam go u Zuzi Krzywe Druty we vlogu, to stwierdziłam, że koniec, ja muszę go zrobić. Zuzia miała wersję różową, taka jak jest w oryginalnym wzorze, a ja oczywiście stwierdziłam, że będzie beżowo-brązowa i ta błyszcząca nitka też jest inna. W każdym razie to mam tu już kawałek. Jeszcze trochę mi brakuje do rozdzielenia ramion. To jest sweterek złożony z pasków wykonanych różnymi ściegami i różnymi włóczkami właśnie Filcolany. Mamy tutaj ściąga. Tutaj mamy Peruvian Highland, mamy Sagę, Arwetę, Tilię i Faję. Koty. Więc dodatkowo świadomie nie wykonuję go z resztek, bo mogłabym go wykonać z resztek włóczki, ale bardzo chciałam wypróbować włóczki Filcolany, których do tej pory w sumie nie używałam, poza Tilią, czyli moherkiem. Fajnie, fajnie, bardzo się cieszę i on się też bardzo szybko przerabia ze względu na to, że te włóczki się zmieniają, kolory się zmieniają. I to zrobiłam od wczoraj. To jest część, którą zrobiłam wczoraj. Także myślę, że idzie fajnie. Jeszcze kawałka brakuje do oddzielenia rękawów, bo ten sweterek wykonuje się tak zwaną metodą na C. Dagna, pozdrawiam. Wiem, że metoda na C pojawiła się w Twoim vlogu. <laughs> Tak. Tylko że tutaj nie ma takiej... W metodzie na C często jest Jakby taki szerszy pasek, taki od którego odchodzi dodawanie oczek. Tutaj jest taki łańcuszek. Potem ten pasek rozdziela się na rękawy tak na szerokość, jak raglan, a potem jeszcze dodaje się do korpusu oczka. Także tutaj mamy łańcuszek. To dodawanie na rękaw wtapia się we wzory, bo rękawy też są wykonane w ten sposób, że na nich jest wzór i zmiany włóczki. Tutaj mi dynda wszystko. Ok, a teraz powiem Wam trochę o samych włóczkach, z których dziergam ten sweter, bo jest naprawdę fajna rozpiętość. Zaczniemy od tej głównej włóczki. To jest Peruwian, czyli 100% peruwiańska wełna. W 100 metrach, tak, w 50 gramach jest 100 metrów włóczki. Ona jest przeznaczona na druty od 4 do 5 mm. Ja ten sweterek dziergam na piątkach. Tak, i to jest kolor 977. To jest taki kremowy, przy zachmurzonym tutaj świetle. <laughs> Wydaje się taki szarawy, ale to jest taki beż. Teraz nie wiem, czy to będzie widać dobrze. To jest beż, taki neutralny. I ona jest bardzo, bardzo taka mięsista. Ona robi robotę w tym swetrze. Będzie ciepełko w szyjkę i w ogóle. Naprawdę jest taka mega mięsista, fajna. Naprawdę fajna na swetry takie jesienno-zimowe. Mamy tu jeszcze sagę. Saga to 100% wełna owcza. Gdzie jest? Wszystko rozsypałam. Super! 100% wełna owcza. Ona jest taka w dotyku troszkę szorstka. W 50 gramach ma 300 metrów i pojedynczo jest przeznaczona na druty od 2,5 do 3 mm. Ja dziergam podwójną nitką ten fragment z sagi. No i myślę, że pojedynczo ona w ogóle taka, gdyby sweterek był tylko z niej, to by mnie drapał, totalnie by mnie drapał. No nie jest taka, jest szorstka po prostu, szorstka. Ale jako pasek super. Myślę, że tak. Dalej mamy znaną już chyba wszystkim poza mną Arwettę. <coughs> Kawka. Chwilka.
W ostatnim podcaście zapomniałam i się rozkaszlałam i musiałam to wycinać, w ogóle dramat. Arwetta, mam jej trzy kolorki. Też dziergam podwójną nitką, bo to jest włóczka typowo skarpetkowa. Dlatego, że w 80% składa się z Merino Superwash i w 20% z nylonu. I muszę Wam powiedzieć, że ja potrzebuję mieć sweter z podwójnej nitki Arwetty. Koniecznie muszę mieć taki sweter. Ona jest tak milutka, super, po prostu świetna i wybór kolorów jest niemożliwy. Szok po prostu. Nie umiałam się zdecydować nawet na trzy odcienie do tego sweterka. Musicie mi wybaczyć. Na trzy odcienie do tego sweterka, bo jest ich chyba z 70. Powaga 70, czyli wersji tego sweterka można zrobić tyle i tyle. Moje są w beżach i brązach. Tutaj mamy taką musztardę, tu mamy taki orzech laskowy. Fajny kolor na włosy w sumie. Bardzo podobny do tego mojego cynamonowego sweterka. No i taki szaro-beżowy w sumie. On jest lekko taki, jak to się mówi? Melanżowy, o, melanż. Ale ta musztardowa, ojej, super, super, super. Także jestem pod wrażeniem, ale na skarpetki wydaje mi się troszeczkę zbyt cienka. Ona ma 210 metrów w 50 gramach, także no nie wiem, albo skarpetki troszkę grubsze, albo żakardowe, albo podwójna nitka i sweter. Będzie taki sweter. Super. Mega. Tu mamy jeszcze Tilię. Tilię, czyli już. Kid Silk, nie, wróć, Kid Mohair i jedwab. To jest bardzo fajna, miziasta włóczka, ma dużo kłaczków. Taka w sumie do połączenia z Arwettą. Z tego co pamiętam, dużo wzorów Petit Knit jest dzierganych oryginalnie z... Chodź tu małe, chodź tu małe, chodź koleżko. Z Arwetty i Tilli. To jest Bimber. Bimber to jest kotek dla przyciągnięcia uwagi i publiki.
Dużo sweterków od Petit Knit właśnie jest z tego połączenia i w sumie się nie dziwię, bo jest naprawdę mega. Kolory do siebie pasują. Co tam? Kolor, ojej! Kolory do siebie pasują. Idź tam, bimberku. I naprawdę jest ich dużo więcej. Super. Naprawdę super. I jako taka w sumie ciekawostka tutaj w tym wzorze jest taka włóczka. Mam nadzieję, że łapie ostrość. To jest paja, czyli wiskoza i metaliczna nitka poliestrowa. Pojedynczo nie, ale jako pasek super. Naprawdę fajna. Robi taki blink blink w całym sweterku. Tutaj ją mam. Tak? Jest widać? Gdzie tu jest? O, zakryła. Tutaj. Wygląda naprawdę fajnie. Jestem zadowolona ze swojego połączenia kolorów. Wszystkie włóczki z Filcolany, duńskiej firmy z tradycjami, bo widziałam, że mają napisane na banderoli, że produkują od 1952 roku, także super. 60 lat w sumie, tak, dokładnie 60, 60, 70. <laughs> Dobra, byłam słaba z matmy w szkole. Okej. Co ja jeszcze mam Wam do pokazania? Mam druty KnitPro z tej ostatniej kolekcji Mindful. Mam zestaw The Believe. Tak. Set. <clears throat> Mamy taki elegancki piórniczek. Tu muszę wyjąć, bo mam coś jeszcze, jak zwykle. Dobra. To jest The Believe Set. To są takie zwykłe druty wymienne, ale mają dosyć długie te końcówki. One są całkiem ostre, nie tak ostre jak HiyaHiya Sharp. Ja bym je porównała najbardziej do drutów ChiaoGoo, tych metalowych. Poważnie, mnie się wydały w cudzysłowie tańszą wersją ChiaoGoo. Dziergam na nich właśnie ten sweterek z Filcolany i fajnie się na nich dzierga, muszę powiedzieć. Są w dotyku takie satynowe. Nie... Ktoś kiedyś powiedział, że druty metalowe śmierdzą bilonem, <laughs> pieniędzmi. No nie, <laughs> nie wszystkie. Nie wszystkie, ale się zdarza.
Te są fajne. Do zestawu dołączony był taki piórniczek na akcesoria. Mamy tutaj markery, żyłki, miareczkę do drutów. Fajnie, fajnie. Wszystko utrzymane w takim turkusowym odcieniu. Tu jest taki jeszcze przybornik ze stoperami na druty, takimi na żyłki. Takie jakby grzybki na żyłki. O, nie wiem, czy to będzie widać. Te kluczyki do żyłek. Co jeszcze? Łączniki, trochę markerów jest, takich kółeczek i spinaczy. O, super. Myślę, że ten zestaw to naprawdę fajny pomysł na prezent, bo już za chwilę święta. Są też dwie igły do włóczek cieńszych i grubszych. Fajne, fajne. I kupiłam sobie jeszcze do tego dwie pary drutów z krótką żyłką skarpetkowych. Nie wiem, czy mówiłam, ale ja dziergam skarpetki na drutach właśnie z taką króciutką żyłką i stwierdziłam, że bardzo chcę wypróbować te. One mają 25 centymetrów. Żyłka jest fajna, elastyczna, ale nie tak wiotka jak Hiya Hiya i nie tak sztywna jak ChiaoGoo. No, zobaczymy. Narzucę skarpetki, to je przetestuję. Tak, dlaczego KnitPro? Nie wiem, czy wiecie, osoby, które mnie obserwują, może im się przewinęło. Ja nie lubiłam KnitPro. Korzystałam z drutów KnitPro na początku swojego dziergania i to był ten czas, kiedy stwierdziłam, że jednak wolę spróbować szydełka, bo te druty mi po prostu nie pasują. Te łączenia... Tutaj wezmę sobie żyłkę. Żyłka, żyłka, żyłka. Chodź tu, żyłko. Te łączenia żyłki z tą końcówką metalową, one nie były płynne. One były takie toporne. Żyłka, włóczka często się na nich zatrzymywała.
No nie była przyjemna dla mnie ta praca. Miałam, pamiętam, kupiłam sobie na pierwszy raz takie druty akrylowe. Mam gdzieś je chyba w szafie. Dla mnie to są takie relikty. I w sumie porównałabym chętnie, jak KnitPro się zmieniło od tego czasu, bo to jest no ponad 7-8 w sumie lat, od kiedy ja dziergam, od kiedy używam drutów i szydełek. Więc może zrobimy sobie takie porównanko. Co wy na to? Dajcie znać. W każdym razie ja jestem bardzo, bardzo zadowolona póki co. To jest dopiero pierwszy udzierg, więc wypowiem się pewnie za jakiś czas. Mam taką jeszcze fikuśną torebeczkę na robótkę. Na skarpetki chyba, bo to jest maleństwo. Sweter tam nie wejdzie. Ale jest. Co mam jeszcze w planach tutaj? Z mojej listy już wszystko. <laughs> Ale chciałam Wam powiedzieć, że w najbliższym czasie pewnie będę robić jakieś czapki, może na prezenty. Mam do zrobienia sweter dla siostry z Eco Baby Brushed od Gabo. I to będzie November Sweater od Petit Knit. To jest ten sweterek robiony November chyba. Sprawdzimy. Robiony brioszką. Tak. Jeszcze mam do wykończenia Britę od O Manufaktura. Zakupiłam zestaw do jej wydziergania u Gabo z włóczki Fog. <coughs> Przepraszam. Fog to jest połączenie wełny merino chyba z bawełną. To jest taki puszek z rdzeniem w środku jakby. Coś jak te włóczki dmuchane. I będzie jeszcze jedna brita, bo ja swoją zrobiłam wiosną, kiedy mój najmłodszy synuś był w szpitalu w sumie. Dziergałam ją w szpitalu tak dla zabicia czasu i ucieczki myśli w sumie. No i co jeszcze? Wracam do pracy. Czas skończyć test żakardowych skarpetek. Zabrać się za kolejny test. Jeny, ale ja bym chciała już nosić ten sweter w paski. No powiedzcie, że on będzie super. Super będzie. To są totalnie moje kolory.
Totalnie. On ma bardzo ciekawą konstrukcję. Nie spotkałam się jeszcze z czymś takim. No i dzisiaj chyba skończymy. Skończymy. Dajcie mi znać w komentarzu, co macie fajnego na drutach. Mam nadzieję, że światło tutaj jest takie w miarę, bo podkręciłam je jeszcze trochę. I mam nadzieję, że spotkamy się przy kawce. Jeszcze raz zapraszam na swój Instagram, gdzie pojawią się jakieś storieski pewnie, bo ostatnio idzie mi marniutko ze zdjęciami. Po prostu jakoś tak mam takie fazy, wiecie, że raz robię tych zdjęć mnóstwo, a potem mi się nie chce zupełnie. Tak jakbym się przesyciła tym. Miałam tak, kiedy na swoim koncie wrzucałam takie bardzo minimalistyczne zdjęcia. Kiedy co jeszcze? Kiedy robiłam takie zdjęcia z pasami światła i one wszystkie były takie same. I to po prostu zaczęło być męczące, męczące, nudne i w ogóle fuj fuj. Ale to fajnie, że dochodzę do takich wniosków, bo myślę, że takie wnioski najbardziej wpływają na rozwój jakiś. Czy to rozwój, nie wiem, w dzierganiu, czy to rozwój właśnie w fotografii. Lubię robić zdjęcia generalnie, nie zrozumcie mnie źle, ale taki moment przychodzi, że kurczę, ale ja nie wiem, jak ja bym to zrobiła, takie już było, co by tu jeszcze dać, tak? No, nie ukrywam, że moje konto jest mocno w beżowych, neutralnych kolorach i jak wrzucę coś kolorowego, to jest święto lasu tak zwane, ale staram się tam wplatać co nieco i żeby to nie było takie nudne, nie? A tu jakieś tam rolki z dzierganiem, a tu trochę jakichś krajobrazów albo portretów na zewnątrz. No, muszę jeszcze raz złapać bakcyla. No i na dworzu jest dzisiaj tak szaro. Miałam porobić te zdjęcia, ale no, nie wyszło. Zobaczymy. Muszę więcej projektów pokończyć, albo jeszcze <laughs> więcej pozaczynać, żeby coś tam poklikać. Wygląda na to, że aparat nie był w stanie przemielić mojego długotrwałego marudzenia na niechęć do robienia zdjęć i postanowił, że czas zakończyć.
Ja bardzo Wam dziękuję za ciepłe przyjęcie pierwszego odcinka podcastu. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie polecenia, za komentarze w ogóle. O, to było takie, o ja mam subskrybenta, o ja, jak super. I wiecie, to jest naprawdę takie emocjonujące, jak dochodzi coraz to więcej osób. I no wow, ekstra. Super. Bardzo Wam dziękuję. Pamiętajcie, że na Insta i na Ravelry jestem jako nbielinka. Na Ravelry znajdziecie także moje wzory na skarpetki. Na razie tylko na skarpetki. Tak. Na Insta jest dużo zdjęć. Czasem pojawia się jakieś story albo rolka. Muszę sobie wyrobić większą systematyczność w tej kwestii. I do następnego tygodnia. Mam nadzieję, że spotkamy się znowu przy kawce. Znowu przy kawce z jakimś fajnym, skończonym udziergiem albo w trakcie dziergania. Miło mi do Was tak sobie pogadać czasem. Tak, miło, bardzo. Do zobaczenia. Pa, pa.